Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest, jak widać, Don't Starve, czyli nie zagłódź, ewentualnie głodujemy, nie umrzyj na śmierć z głodu, coś ten deseń. Druga próba nagrania pierwszych wrażeń. Wczoraj nagrałem, ale jak się okazało po nagraniu, zapomniałem włączyć mikrofon, więc trochę dałem ciała. Więc będą to takie jakby pierwsze wrażenia, czyli pierwsze 15 minut w grze mam już za sobą. Jestem takim sobie gostkiem, jakiś to jest doktorek czy coś takiego. <clears throat> Tam mam w ogóle do wyboru trzy postaci. O, coś mi się zawiesiło? Nie myślałem. Mam nadzieję, że się dalej nagrywa. To jest jakiś doktorek, on tam ma jakąś cechę, że oho, ho, ho, może wyhodować brodę. Dobra, i tak. Chodzę sobie po lesie. Znaczy po lesie, po jakichś w ogóle obszarach. Jest noc, teraz tutaj po prawej jest zegarek, jak widzicie, żółte to jest dzień, czerwony to jest wieczór, a niebieskie to jest noc. Tu jest mój poziom najedzenia, moje serduszko i... Aha, dobra, automatycznie mnie pochodnie. I mój mózg, nie mam pojęcia, o co chodzi z tym mózgiem, ale dobra. Jest noc, niestety w nocy robi się dość ciemno. Jak tylko zgaszę... O, patrzcie. Jest za ciemno, boję się. O, i zaraz słychać jakieś hałasy. Więc generalnie jest strach, że zaraz mnie coś zeżre w nocy. Powinienem sobie zrobić ognisko. Mam tutaj po lewej, jak widzicie, takie craftowanie, tak jakby minecraftowe. O, widzicie różne rzeczy. No ale to na razie nie. Już, no tak jak mówię, zaczynając wczoraj, troszkę pozdobywałem. O, jakiś niebieski grzybek. Trochę pozbierałem, parę rzeczy zrozumiałem, jak działa. Zaraz powinno się skończyć. Co tu jest? Aha, dobra. Na razie sobie zwiedzam. W nocy jest, jak widzicie, strasznie ciemno, nic nie widać. O, coś tu jest, jakieś... O, dobra, nastał dzień, mogę pochodnie odłożyć. Dobrze w sumie, bo widziałem, że już mi się kończy. O, podnoszenie kwiatków chyba podnosi stan mojego umysłu. O, nie mam pojęcia, jak to działa. No ale wiem, że muszę zbierać kwiatki na pewno, tak? To jest ważne. Trzeba by też coś zjeść. Co mamy do jedzenia? Petals, ale z petals coś mogłem zrobić. Tylko teraz nie pamiętam co. Science. Ale, o, potrzebuję zbudować maszynę naukową, ale w tym celu muszę jeszcze trochę drewna ściąć i znaleźć złotą tą. O, jest. I znaleźć rudę złota. Niestety na razie, jak widzicie, nie nadziałem się na to. Gra generalnie jak w Minecrafcie, mogę sobie zbierać różne rzeczy. Poruszam się na standardowym wsadzie albo kliknięcie myszką. Ale poprawkę sobie jeszcze stan umysłu troszkę i jeszcze troszkę. O, grzybek.
Gierkę kupiłem na wczorajszej wyprzedaży Steam. Załapałem się w pierwsze 10 minut wyprzedaży, gdy gra miała zniżkę minus 92%. W związku z czym kupiłem dwupak za euro 63 czy coś takiego. Fajna cena. Na razie zobaczymy, czy Emilce się to spodoba. Jak tak, to on jej aktywujemy. Jak nie, to zobaczymy, co z tym drugim kluczem zrobię. Bez proszenia mi tutaj, nie będę nikomu oddawał, ktoś będzie prosił o klucz. Ha, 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 taki jestem zły człowiek. Aha, miałem coś zjeść, dobra, ole te kwiatki. Bo już jestem bardzo głodny. Marchewka, dobra. Co to? No, uciekło. Dobra, mapa jest tu. Widzicie, tyle już świata zwiedziłem. Niestety nadal nie znalazłem... No dobra. Wow. Nadal nie znalazłem złota. Nie wiem, jak to złoto znaleźć. Mam nadzieję, że po prostu w którymś kamolu będzie. Jak znajdę kamol, to go sobie rozwalę toporkiem. Znaczy nie toporkiem, tylko kilofem. O właśnie, kilofem się rozwala. O, o. Atakować go! Zgiń, przepadnij. Ach. Głupi królika. Dobra, oleć królika. Nie wiem w sumie, co miał z zabijania go, więc na razie sobie odpuszczę. Ten uciekł do dziury, dobra. Więcej marchewek. Zrobiłem sobie tutaj, macie, o, ubranko. Mogę sobie zrobić czapkę z trawy. Nie wiem w sumie po co. W kategorii broń mogłem sobie zrobić strój z trawy. Już go mam, jest założony, mam go 100%. W sumie czapkę sobie też zrobię, a co? Nie wiem po co sobie... O, jaka fajna z kwiatuszków. Nie wiem w sumie po co mi to, ale może będzie mnie chroniła przed zimnem albo coś takiego, bo może... Wydaje mi się, że tutaj gdzieś czytałem, że jest też cykl nie tylko dobowy, ale i roczny. Więc jakby zima przyszła, no to rzeczywiście wypadałoby jakoś się móc schronić. Znaczy schronić, nie zamarznąć. O, mogę kamerę oddalać na scrollu. To może być bardzo przydatne. O, to jest ul. Niestety jestem chyba za słaby, a w każdym razie na razie na pewno zbyt tchórzliwy, żeby go zaatakować. Ostatnio mnie goniły 3 pszczoły. Nawet 4 pszczoły. Na dawnym nagraniu, na którym się nie odzywałem, bo zapomniałem włączyć mikrofon. Tam mnie goniły 4 pszczoły. Spanikowałem <laughs> strasznie, w ogóle myślałem, że nie ucieknę. Mila tu na mnie patrzała jak na wariata, bo siedziałem i a pszczoły i uciekałem i panika w ogóle. Dobra, no i kurczę, ale gdzie jest jakiś kamol? Ja chcę złoto. Skąd tu się bierze złoto? W ogóle w grze, jak zapewne się domyślicie, nie ma żadnego tutoriala. Nic kompletnie. Po prostu rzucają cię w grze, jakiś koleś cię budzi i mówi: ej, weź coś zjedz, bo umrzesz z głodu, czy coś takiego. No i gra się zaczyna i good luck, have fun, tak? Żadnego samouczka, ani niczego takiego. Dobra, uciekł.
Co ja potrzebuję do tego jeszcze? Dalej tylko ten kawałek złota. No i dopóki nie znajdę kawałka złota, to teraz jestem trochę... Dobra, spróbuję w takim razie toporkiem czy kilofem ich zaatakować. A dobra. Wow! Jak nie spróbuję, to się nie dowiem. O nie, rozwaliłem swój kilof? O, i zginąłem. <laughs> Ho, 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 kto by pomyślał, widzicie. Ale dobrze sprawdziłem, że jednak pszczoły są dla mnie za silne. O. Wow, odrodziłem się na jakimś... A, ja ten ołtarz kiedyś znalazłem. Co to jest? O kurczę, no dobra, na szczęście nastał znowu dzień. Gdzie ja byłem? Ojejku, tak daleko byłem. No nic, trzeba tam w takim razie iść. Jest jakaś ścieżka dziwna w ogóle, co za ścieżka? Gdzie ona prowadzi? Zobaczmy. Wcześniej jej nie zauważyłem w ogóle. Może to są jakieś ścieżki z mojego poprzedniego życia, czy coś? Nie, no bo tam mam nieodkryte kawałki mapy, więc... To bez sensu by to było. Dobra, jeszcze zanim tam dotrę, może pozbieram sobie trochę rzeczy. Gra według mnie wygląda całkiem ciekawie. Mam nadzieję, że będzie w ogóle całkiem ciekawa, bo dalej pozostanie ciekawa, o, w ten sposób powiem. Bo na razie wiadomo, jest ciekawa, bo nowa, ale dalej to różnie może wypaść. Jakbyście chcieli z tego jakąś serię czy coś takiego, to jasne, dajcie znać, czemu by nie można coś pomyśleć. A na razie jeszcze spróbujemy sobie tutaj pozwiedzać świat, albo przynajmniej znaleźć moje zwłoki. Zobaczę. Oj. Zobaczę, czy mogę moje zwłoki znaleźć i wyciągnąć z nich wszystko. Znaczy wyciągnąć, odzyskać to, co straciłem właśnie. Jak słyszeliście, w ogóle mój bohater bardzo śmiesznie mówi. Tu jest jeden ul, tu jest ten, przy którym zginąłem, dobra. O, jakieś zapisywanie, świetnie. O, może sobie umysł poprawię, bo teraz zauważyłem, że mam bardzo słabo na umyśle. Bardzo słabo na umyśle w ogóle, to też brzmi smutno. Jejku, strasznie się to pszczoła. O, są moje rzeczy. Jakieś robotnicy, tylko mam nadzieję, nieagresywne. Oj, fuck! To nie był mój plan, to nie był mój plan. Gdzie tu są marchewki? Walcie się.
Na szczęście mój stan umysłu rośnie. Może to dzięki temu, że mam założoną czapkę. Uhu. Ojej. Aha, mam za dużo rzeczy. To niby trzeba wywalić. Dobra, zjedzmy sobie... O, cholera! No, zjadłem sobie czerwonego grzyba i mi to zaszkodziło najwyraźniej. A niebieskiego? O, niebieskiego mi pomogło. No dobra. Zawsze jest jakiś sukces. Marchewkę sobie przeniesiemy tutaj. Co to jest? Marble jakiś... Marble to jest, zaraz, ja to znam. To jest ten, jak to się nazywa? Marmur chyba, nie? Co to może być? Dobra, ale co sobie przeniesiemy tutaj? Dobra, jestem najedzony już. Jednak nadal w poszukiwaniu cholernego kamola. W ogóle muszę sobie zrobić nowy kilo, bo nie mam. Dobra, oj! Nie chciałem pauzy. Tak myślę, że te pierwsze wrażenia takie nie do końca oczywiście. O, co to jest? Zły kwiatek. WTF. Nie mogę więcej nosić. W takim razie cóż wyrzucić? Jakieś złe kwiatki. Jakieś dziwne rzeczy. Dobra, zróbmy sobie w takim razie ciuszek. No. I co potrzebuję do tego jeszcze raz? Trawy nie potrzebuję, możemy trawę wywalić. A nie, trawę potrzebuję do... Trawę potrzebuję do zrobienia ogniska. A zróbmy je tu w takim razie, poczuję się trochę bezpiecznie. Tadam! Dark Petal, co mi to dało? No i umysł mi spadł, super. Nastał wieczór. Co za cholernie jest pocieszające. Zauważyłem, że tutaj w ogóle niektóre rzeczy mają zielone, to jest chyba stan wytrzymałości. Co za tym idzie, wnioskuję, że moje te marchewki się psują. Trzeba będzie w takim razie je niedługo wypożyć. Wyciągnijmy sobie pochodnie. Może w ogóle mogę spalić drzewka, jakby mi tu było ciemno. Woo! No, pal się drzewko. Plum. <laughs> O nie, pochodnia właśnie mi zgasła. O, chyba właśnie zrobiłem pożar. <laughs> Tego nie było w planach. Tam spalę pół lasu, co tam. <laughs> Równie dobrze mogłem ognisko tam gdzieś zbudować. O, co to?
Mogę go zepsuć? Nie, nie mogę. Mogę mówić do świnki, żeby wyszła z domu, bo wiem, że tam jest, a świnka nie wyjdzie. Dobra, spalmy więcej drzew. Uhu! Jestem małym tym. Ojej! O, nie wiem, jak to się nazywa. O, więcej! Świńskich domków. O, patrzcie, tu coś jest, jakiś cień. Widzicie to? Pod ziemią jakiś wielki robal chodzi. Jasny gwint. Może to nie jest pod ziemią, może on normalnie chodzi w ciemności. Obelisk. Świniowy król, siemano! O kurczę, no zauważyliście, inne odgłosy wydaje, jak chodzę po tych deskach. Lolol. No, tylko że przychodzi noc i co ja zrobię w tej nocy? Zbieram sobie więcej saplingów. O nie, ej, zaraz mi się pochodnia wypali. O! Patrzcie, jakieś czarne oczy. O. O! Więcej czarnych. Jasny gwint, to w nocy jest straszna. O kurczę. Mogę zrobić sobie ognisko. Brakuje mi drewna. No i fajno. Dobra. Tak się będę czuł bezpieczniej. Przynajmniej przez chwilę będzie jasno. O, o. O, tam jest jakiś grób? O kurczę, jak ja tam mam dotrzeć? Prochy, a. Po co mi proch? Ty. Dobra, zjedzmy resztę marchewki. To moje imię? WTF. Jak moje imię? Przecież ja ten. Jak już zginąłem, to gdzieś indziej, co prawda, no ale... Jasny gwint. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tak jakby mi się trochę umysł, znaczy obraz rozmywa. Przypuszczam, że to przez to, że umysł, właśnie spada mi stan umysłu. Milk, eggs, bacon. O fuck! Ciemność! Aha, gdzie jest to ognisko? Dzień. Uff. Ulga. Nie zmienia faktu, że stan umysłu mi spada. W nocy szczególnie. O, tu jest kamol, dobra, to weźmy. Gdzie mój ten? Tu jest. Dobra. Rozwalimy kamola. Dajcie mi złoto. Juhu, coś tu jest, to wygląda jak złoto. Dobra, mogę na to. O, tak jest, złoto, no wreszcie.
Tak, zapomniałem wspomnieć, na Q mogę obracać kamerę. Aczkolwiek, żeby zachować pewien porządek, pewnie będę trzymał kamerę. I czego mi teraz brakuje? Drewna. Co? Teraz potrzebuję inne składniki? A nie, już się wystraszyłem. Dobra. Toporek. Dobra, więc zrobimy tą maszynę do... Kurczę, wytrzymała choinka. Tą maszynę naukową. Zobaczymy, co mi to da. I zakończymy na tym te pierwsze wrażenia. Aha, fajnie, że nie ma miejsca. <laughs> Dobra, myślę, że prochy na razie nie będą mi potrzebne. Paliłem pół lasu, jasne, więc zły ze mnie człowiek. Dobra, zobaczmy, co będzie, co da mi naukowa maszyna. Opa. O kurczę, ja będę musiał potem do niej wracać, tak? Dobra, tu jest jakiś las, niech będzie, zobaczymy, co mi to da. Wow, odblokowałem jakieś nowe rzeczy. Aha, rozwala rzeczy w obiekty naukowe. Zobaczmy, co mogę zrobić z prochem. Aha, jak jestem blisko tej maszyny, to mam więcej rzeczy. Znaczy więcej opcji. Prototyp. Na łopaty. Plecak. To mi się na bank przyda. Dobra, co tam jeszcze mogę tutaj? Jakieś jedzenie, wszystko poblokowane, bo nie mam ten. No dobra, to zrobimy jeszcze prototyp łopaty. Przypuszczam, że również może się przydać. I to damy tu, a plecak tu. No kurczę, a teraz to mam inwentory prawie jak skille w WoWie są wyświetlane. A co to? Węgiel znalazłem, o! Drzewny. Jak fajnie. To się przyda do ogniska. Czyli dobra, ognisko zrobię sobie tutaj obok. Odcinek zakończymy. Ja pewnie sam, znaczy odcinek, nagranie zakończymy. Ja pewnie sam sobie tu będę chciał trochę pograć jeszcze. Aha, więcej kamuli potrzebuję, dobra. A jakbyście chcieli, żebym zagrał z tego serię, to dajcie znać, pomyślimy. To było na tyle. Mówcie w ogóle, co sądzicie o grze. Trzymajcie się i do następnego. Hej!